Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kontynuacja serii Najbardziej nawiedzone miejsca na świecie. Zapraszam do oglądania. Zamek Frankenstein. Zamek został zbudowany w dziewięćset czterdziestym ósmym roku dla rodziny Frankensteinów, ale około tysiąc sześćsetego roku ród wymarł. Mówi się, że dwa główne duchy nawiedzają to miejsce jeszcze dziś. Pierwszą z nich jest Anna Marie, była kochanka ostatniego spadkobiercy rodziny Frankensteinów. Kiedy mężczyzna jechał z nią się zobaczyć, miał wypadek i nigdy do niej nie dotarł. Legenda głosi, że umarła ze złamanym sercem, kiedy wciąż wyczekiwała ukochanego, wędrując po zamku. Drugim duchem był Konrad Dippel von Frankenstein, który był alchemikiem, naukowcem i szabrownikiem grobów. Wiadomo było, że eksperymentuje z martwymi ciałami, więc mieszkańcy miasta chcieli się włamać do zamku. Nikomu się jednak nie udało. Konrad popełnił samobójstwo w swoim laboratorium, ale jego jedna ze stworzonych przez niego kreatur uciekła i wciąż znajduje się w lesie. Tak głosi legenda. Co więcej, mówi się, że jego duch wciąż przebywa w laboratorium, przeprowadzając dziwne eksperymenty. Hoia Baciu. Jest to las znajdujący się w Transylwanii, przez wiele osób określany mianem Transylwańskiego Trójkąta Bermudzkiego. A wszystko dlatego, że na jego obszarze dochodzi do zjawisk, których nie można wytłumaczyć w sposób ściśle naukowy. W Hoia Baciu odnotowano między innymi spotkania z niezidentyfikowanymi obiektami latającymi. Do takiego spotkania doszło chociażby w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, kiedy to udało się kilku turystom wykonać zdjęcie dziwnego statku powietrznego unoszącego się nad lasem. Ostatecznie obiekt wzbił się wysoko, po czym znikł w chmurach. Całemu zajściu towarzyszyły zjawiska świetlne. Niemniej jednak na przełomie upływających lat świadkowie opowiadali o licznych obiektach latających, często przypominających kształtem człowieka, wspomniano nawet o Drakuli, który ma zamieszkiwać ten las. Las Hoia Baciu skrywa także liczne dziwne ślady odciśnięte na ziemi. Z wielu opowiadań osób, które przebywała na terenie lasu, wynika, że w różnych sytuacjach można było dostrzec tajemnicze zarysy twarzy, czy to w zaroślach, czy między drzewami. Relacje różnią się w szczegółach, zwłaszcza co do opisu twarzy. Jednak znaczna większość świadków uważa, że ktoś lub coś ich zaobserwowało. Osoby te wspominają również o odczuciu czyjejś obecności, jak gdyby ktoś trzymał ich za ramię. Oczywiście można to tłumaczyć autosugestią, ale można też uwierzyć, że faktycznie coś w tym lesie żyje.
Uznano także, że Hoia Baciu to niezależne zjawisko, które ma zdolność wpływania na człowieka, na jego umysł i ciało. To także miejsce, w którym dochodzi do manifestacji różnego rodzaju ukrytych sił czy też energii. Berkeley Square pięćdziesiąt, Londyn. Czteropiętrowy dom z cegły został wybudowany pod koniec wieku osiemnastego. Od tysiąc siedemset siedemdziesiątego roku mieszkał w nim premier Wielkiej Brytanii George Canning. Pierwsze upiorne wydarzenie podobno miały miejsce już za życia premiera, który twierdził, że słyszał dziwne głosy, kroki, trzaskanie drzwiami. Mężczyzna długo w przeklętym domu nie mieszkał. Kolejni właściciele budynku również opowiadali o przedziwnych zjawiskach. Okazało się, że mury kamienicy przesiąknięte są krwią. Według legend przed powstaniem tego miejsca chowano tu zwłoki zmarłych z powodu zarazy. W samym budynku również doszło do dziwnych wydarzeń. Mówi się, że dom jest nawiedzony przez ducha młodej kobiety, która zamieszkiwała pokój na poddaszu. Była ona wykorzystywana przez swojego wuja i popełniła samobójstwo, rzucając się z okna. Podobno do dziś ukazuje się ludziom w postaci brązowej mgły. Katakumby w Paryżu. Katakumby paryskie to sieć korytarzy w dawnych kamieniołomach z czasów Cesarstwa Rzymskiego. Mają długość sięgającą pięćdziesiąt kilometrów, a rozciągają się na obszarze około siedmiuset siedemdziesięciu hektarów. Są pozostałością po kamieniołomach, z których już od czasów Cesarstwa Rzymskiego wydobywano wapień potrzebny do budowy miasta. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku, chcąc uniknąć szalejącej epidemii w przeludnionym mieście, król Ludwik szesnasty zlecił architektowi odpowiedzialnemu za renowację tuneli znosić tu zwłoki z kilku paryskich cmentarzy. Szacuje się, że jest tam ich od sześciu do nawet siedmiu milionów. Wszystkie ściany, tunele i drogi zbudowane są z ludzkich kości. W dziewiętnastym wieku utworzono pomieszczenia, które przeznaczone są dzisiaj do zwiedzania. Na przykład krypta Męki Pańskiej czy grobowiec Gilberta. Wejście znajduje się w siedzibie Urzędu Inspektora Kamieniołomów. Cmentarzysko jest atrakcją turystyczną. Krążą pogłoski o grasujących tam duchach. Mówi się, że śmiałkowie, którzy wchodzili tam, sami albo z nich nie wychodzili, albo trafiali do szpitala psychiatrycznego. Ponoć urządzano tam czarne msze, gdzie sataniści modlili się do szatana. Inna legenda głosi, że żyje tam antychryst. Co by tam jednak nie było, na pewno odradza się zwiedzanie katakumb w pojedynkę.
Dom seryjnej morderczyni Delphine LaLaurie, Nowy Orlean, U S A. W słynnej francuskiej dzielnicy przy Royal Street tysiąc sto czterdzieści stoi niepozorny trzypiętrowy budynek. Jednak w jego wnętrzu doszło do okrutnych zbrodni, których ofiary po dziś dzień straszą. Na początku dziewiętnastego wieku jego właścicielka, Delfina LaLaurie, zasłynęła jako seryjna morderczyni. W piwnicach willi trzymała ciała stu niewolników, których zabiła w bestialski sposób, nieludzko się nad nimi znęcając. Dom jest znany jako najstraszniejsze i najbardziej nawiedzone miejsce w Stanach Zjednoczonych. Przekonał się o tym nawet słynny amerykański gwiazdor Nicolas Cage, który kupił posiadłość w dwa tysiące siódmym roku. W domu dochodziło do niewyjaśnionych zjawisk, na dodatek spadła na niego klątwa ubóstwa. Od kiedy tam zamieszkał, popadł w wielkie tarapaty finansowe. Podziemia Edynburga. Edynburg jest uważany za jedno z najbardziej nawiedzonych miast w Europie. Największą turystyczną atrakcją są jego podziemia. Zbudowane w osiemnastym wieku pod South Bridge, początkowo pełniły rolę magazynów dla kupców. Po powodzi zostały porzucone, a w końcu zamieszkałe przez ubogich i bezdomnych. Podziemia składają się z tuneli i komór. Panuje tam przeraźliwa atmosfera, ciemność, nie ma wentylacji. W osiemnastym wieku podziemia stały się miejscem epidemii, a przede wszystkim kryjówką najgorszych bandziorów i morderców, jak również miejscem wielu zbrodni. Najsławniejszymi przestępcami byli Burke i Hare, seryjni mordercy. Dostarczali oni zwłoki dla szkół medycznych, a na swoje ofiary polowali w podziemiach. Wielu paranormalnych badaczy próbowało dociec, co tam się dzieje. Do tej pory nikomu nie udało się odpowiedzieć na to pytanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Baby Yoda, baby, baby Yoda.